Przyszedł czas, kochani, na moją fantastykę nienaukową i na wszystkie moje porady niemedyczne, czyli fantastykę. A jeszcze, kochani, pokażę Wam kilka zdjęć moich kwiatuszków, moich kaktusików, które kwitną. No już prawie kwitną. No jakoś tak, ale po prostu nie mogę się pohamować, jestem zachwycona, że mi kwitną. Nie wiem, o tej porze roku, kurna, koniec stycznia. Kaktus kwitnie. Może na pustyni one kwitną teraz o tej porze, dlatego w styczniu. Ale dlaczego dwa razy w roku? Wiecie, to jest po prostu zagadka. Słuchajcie, właśnie dostałam odpowiedź od Piotra Lewandowskiego, że ponieważ czeka mnie, jak się okazuje, w sobotę wyrywanie zęba i obawiam się, że środki znieczulające, a jest to ósemka dolna, środki znieczulające są połączone z dzikimi różami, więc obawiam się trochę tego, ale mam taką cichą nadzieję, że BSM właśnie, jeżeli tam naprawdę to jest, to dzięki BSM-owi się tego pozbędę. Jeżeli tam to jest, bo wiecie, to też takie uderzenie prosto w głowę to też trochę By było może za automatycznie. Poza tym tam pracuje Polka, porozmawiam z nią. Ona też się nie kuła dzikimi różami. Porozmawiam z nią, może ona będzie coś wiedziała na ten temat, chociaż na ten temat mało co ktoś wie w ogóle cokolwiek, więc... No ale dobra. To tak, chciałam właśnie powiedzieć, słuchajcie, bo bałam się, że po wyrwaniu zęba nie wolno długo robić BSM-u. Ale jak Piotr Lewandowski właśnie mi odpisał, okazuje się, że tylko kilka godzin. A potem już można. Niesamowite, wiecie? No myślałam, że wiecie, że kilka dni, dopóki to się tam nie zarośnie dobrze i tak dalej. No nie. Także jestem cała szczęśliwa i w skowronkach. No hejka. Wiecie co? Doszłam do wniosku, że ponieważ cały mój organizm został wyczyszczony z witamin również, ze składników mineralnych i ze wszystkiego tam, wiecie co, to jeżeli chodzi o to chorowanie moje na pęcherz, tak? Mój organizm został całkiem wyczyszczony ze wszystkiego najprawdopodobniej. Dlatego zaczęły się mnie imać bardziej takie nerwowe historie z tego, co zauważyłam. Zauważyłam, że zaczęłam się gorzej czuć, że w ogóle wszystko się pogorszyło, wiecie, że mój stan psychiczny, nie dość, że fizyczny, to jeszcze i psychiczny, pogorszył się. Więc wszystko to, co ja robiłam, czyli oczyszczałam się ze wszystkiego dosłownie, te wszystkie witaminy, to D i tak dalej, to wszystko po prostu chyba wyparowało. Zaczęłam być w złej takiej formie, wiecie, no, nic mi nie pasowało praktycznie. Nadal jestem taka jakaś, no chociaż już jest dużo lepiej, tak, ale mimo wszystko. I teraz tak. To też, widzicie, po to nakręcę taki chwilunię, dosłownie taką chwilunię i dlatego to powiem, że są dwie wersje, ale na pewno nie tylko, bo nieudane dzieciństwo też robi swoje czasami. Natomiast teraz, po oczyszczeniu siebie, rozumiecie, przez ten środek, który był na pęcherz, to był potworny środek po prostu, ja czułam, wiecie, poza tym ja nadal mam jeszcze niektóre objawy, ale już jest dużo lepiej, naprawdę. Ale czułam też również takie u siebie obniżenie stanu psychicznego, takie. Byłam bardzo nerwowa, stąd moje dwa ostatnie odcinki. Jeden tam był, dopiero co go puściłam, a drugi będzie, albo już jest, albo był, nie wiem, o teściowych. Taka złość, taki wkurw, wiecie, takie wszystko, takie... Bo po prostu we mnie aż się gotuje, wiecie. Ja po prostu czasami nie jestem w stanie się opanować. Jestem po prostu, jeżeli chodzi o nerwy, teraz widzę sama po sobie, rozumiecie, jak bardzo niedobór jakichś środków, rozumiecie, jakichś witamin, czy składników mineralnych, czy czegokolwiek innego, jak bardzo rzutuje na nasze zachowanie, na nasze życie, po prostu na nasze zdrowie. Trzeba to po prostu, słuchajcie, sobie w końcu uświadomić, że to to powoduje też właśnie to, że my jesteśmy w takim bardzo niefajnym stanie i dostaniemy deprechy.
To u mnie w tej chwili, słuchajcie, momencik. U mnie właśnie w tej chwili to zagrało główne skrzypce, bo ja nawet czuję, bo mówię Wam o tym, tak, że po prostu jestem w takiej... Chociaż mówię, no już się zaczyna poprawiać, ale jeszcze ten dentysta w sobotę, wiecie, jak już to przeżyję, że tak powiem, to już będzie wszystko ok. Natomiast nie olewajcie tego, słuchajcie, bo możecie mieć za mało naprawdę wielu składników w organizmie, możecie mieć za mało, słuchajcie, witamin i to spowoduje, że będziecie naprawdę coś okropnego. Poza tym, ale to dogram chyba w innym. Chociaż akurat tutaj by było dobrze to poruszyć, wiecie? Depresję, nerwice i tak dalej. Wiem, że oni, doktorzy i różni tacy w białych kitlach i w ogóle mówią nam, że no to się dzieje, ponieważ mamy taką sytuację i tak dalej, bo coś tam, bo ale i doszukują się w dzieciństwie i tak dalej. Wiecie co? Mamy często takie zdolności, jeżeli chodzi o to nasze dzieciństwo i tak dalej, że możemy się z tego wykaraskać. Tylko chodzi o to, że my potem życie mamy takie, po prostu zjebane życie mamy, wiecie? I dlatego to nas nie odpuszcza, bo to jest najprostsze. Jak ktoś jest nieszczęśliwy, to ma depresję. Jak ktoś jest nieszczęśliwy, to ma nerwice. Nerwice, depresję, stany depresyjne go łapią. Jeżeli ktoś jest nieszczęśliwy, jeżeli komuś coś dolega takiego, wiecie, że naprawdę no po prostu praca nie tak, dom nie tak, rodzina nie tak, coś jest nie tak, na pewno. I człowiek z tego powodu jest nieszczęśliwy. Mąż nie tak, żona nie tak, nie wiem. Coś się dzieje z dziećmi. No wiecie, to wszystko to są nasze nieszczęścia. A kiedy zaczyna rozwijać się deprecha, nerwica i wszystko, co się wiąże ze stanem psychicznym? Jak jesteśmy nieszczęśliwi, jak nam coś nie gra, jak jest coś nie tak. I tu raczej to starajmy się naprawić, wiecie? Dojdźmy do tego, co to takiego jest i postarajmy się to naprawić. I czasami niestety, przykro mi bardzo to powiedzieć, ale czasami potrzebne są decyzje i to bardzo radykalne decyzje. Naprawdę. Czasami nas na to nie stać, wiem o tym. Szczególnie my, kobiety, jesteśmy na to bardzo często narażone. Ups. Po prostu nie stać nas na to. Ale wiecie co? Dla dobra swojego, być może dla dobra też również właśnie i dzieci musimy. Nie mamy innego wyjścia, bo to nieszczęście właśnie to powoduje. Dlatego ludzie są chorzy na deprechy, nerwice i tak dalej, ponieważ są nieszczęśliwi. Wszystko w temacie.
Zima w Irlandii. <laughs> Słuchajcie, zaczęło padać w nocy. No, a roztopi się dzisiaj albo jutro najdalej, bo widzę, że już się topi, już się robi ciapa. No, jest bardzo wcześnie. Jest to drugie uderzenie zimy, jeżeli chodzi o Irlandię. Podobno już nie będzie uderzeń zimy, no ale paraliż ogólnie jest na pewno, bo Irlandczycy trochę boją się jeździć w zimę. Znaczy, no w ogóle jak jest śnieg, tak? Więc na pewno ci, którzy nie musieli, to dzisiaj nie wyjechali. A tak ogólnie, kochani. A tak ogólnie to co do tej nerwicy, tak? Słuchajcie, to chciałam Wam może tak sprostować. Ogólnie, jeżeli ktoś jest nieszczęśliwy, tak, no to wiadomo, sprawa, deprecha będzie na mur beton, bo jeżeli to trwa dłużej, a on sobie sam i stara się jakoś pomóc, no to będzie deprecha. Takie sprostowanie, takie jakby, nie sprostowanie, tylko dodanie może tego na koniec, wiecie co, że można się nabawić deprechy, będąc nieszczęśliwym, mając przesrane dzieciństwo, ale naprawdę przejebane po prostu, oraz ja teraz widzę sama po sobie, wiecie, że po prostu jak nie dostarczyłam sobie odpowiednich witaminek, suplementów, wiecie, i tak dalej, to naprawdę, słuchajcie, jest ze mną gorzej. Psychicznie siadłam. Więc albo jedna z tych trzech opcji, wiecie, bo gdybyśmy mieli dobrze dosuplementowany organizm, to najprawdopodobniej i te wszelkie takie porażki życiowe by nas tak mocno nie kopnęły w dupę za przeproszeniem. Bo byśmy sobie, wiecie co? Najprawdopodobniej szybciej dali z tym radę. Po pierwsze, co to byśmy wiedzieli, aha, taki problem, takie rozwiązanie. Natomiast jeżeli my nie posiadamy w środku, w sobie tych wszystkich rzeczy, które powinniśmy posiadać, czyli witaminek, suplementów, składników mineralnych, to po prostu gorzej jest nam sobie radzić z takimi rzeczami. Dlatego mówię o tym, bo to jest bardzo ważne. Bardzo ważne, kochani. Więc tak, jeżeli macie te trzy składniki razem, to macie mur beton, kurde, a jeszcze może i schizę nawet. Także niewesoło. Jeśli o to chodzi, niewesoło. Ale tak, odpowiednia suplementacja moim zdaniem oraz szczęśliwe życie. Na co nie pozwala nam system za bardzo. Zresztą o systemie będę kręciła niedługo. Na co nam nie pozwala system za bardzo. I Nie ma żadnej depresji. Sami słyszeliście niejednokrotnie na pewno. Ja się zaczęłam dopiero nad tym zastanawiać, jak usłyszałam to od Jaśkowskiego. Co on mówi, że nie ma depresji? Że psychiatrzy, psychologowie i tak dalej by byli niepotrzebni? W ogóle to jest wymyślona choroba? No tak. Tak samo jak osteoporoza, jak ADHD i tak dalej. Tak samo i to jest chorobą po prostu wymyśloną przez człowieka, żebyście wy musieli się leczyć, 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 jeszcze raz leczyć. Widzicie, takie coś mi wyszło. To już są ponad 3 tygodnie niemycia głowy chyba. Tak mi się wydaje. Tego nie liczyłam dokładnie, ale tak. Tak jest na pewno. <clears throat> Więc następna choroba, której mogłoby nie być, gdybyśmy mieli odpowiednie dzieciństwo, gdybyśmy byli szczęśliwi i gdybyśmy mieli dostarczane w jedzeniu i w pożywieniu, tak jak kiedyś mieliśmy, chociaż witaminy D nie za bardzo, ale to by się też dało inaczej zrobić. I witaminy D, rozumiecie, i wszelakie takie witaminki, czy tam z grupy B, gdybyśmy sobie dostarczali, gdybyśmy mieli w organizmie to wszystko, nic by nas się nie imało. No ale przecież nie o to chodzi, żebyśmy my czuli się dobrze i żebyśmy my byli bardziej buńczuczni, że tak powiem, i tak dalej. No przecież nie o to chodzi systemowi. Dzisiaj, kochani, zobaczycie, jak się robi szarlotkę. Ja nazywam tą szarlotkę irlandzką, chociaż ja wiem, <laughs> czy ona jest irlandzka. Po prostu gdzie nie pójdziecie tutaj do jakiegokolwiek sklepiku, słuchajcie, to ta szarlotka właśnie przeważnie wszędzie jest. No może nie tylko taka, tak, ale ta no, jest często. Więc będziemy dzisiaj tak po łebkach oczywiście, tak, bo ja nie mam cierpliwości takich pierdół. Po łebkach będziemy robili szarlotkę. Do szarlotki będziemy, kochani, obierać jabłuszka. I tu jest tak, 4 jabłuszka, o, to jest czwarte jabłuszko z robaczkiem, dziurawe, wiecie? To są irlandzkie, no a te reszta to jakieś przyjezdne <laughs> zapewne. Obieramy jabłuszka. Tu ewidentnie robaczek zaczynał robotę, kochani. Zobaczcie, przyjrzyjcie się. Widzicie, ja się temu bardzo długo dzisiaj przyglądałam. I w tych irlandzkich jabłkach normalnie zdarzają się jakieś robaczki, że chcą po prostu te jabłuszka wpierniczać. Z takich jabłuszek robimy szarlotkę. Ja zrobiłam, kochani, 4 jabłka irlandzkie, a 5 bodajże jakichś tam takich po prostu zwykłych, normalnych jabłek. I te irlandzkie, one są kwaśne, a te drugie, no niekoniecznie, tak? Pokroić w kostkę oczywiście.
Jest, kochani, teraz pokrojone jabłuszko w kostkę. Dodajemy cukier. Dodajemy cukier, ewentualnie możemy dodać zaraz cynamon, którego ja oczywiście nie dodam, bo mnie się wydaje, że to ostatnio właśnie po cynamonie tak po prostu niefajnie, źle się poczułam, bo ja ogólnie nie przepadam za cynamonem, a jeszcze ja bym go tutaj dodała. Kochani, możemy dodać też imbir, tak? Możemy dodać, co Wam się tylko zachce, chociaż do szarlotki na ogół dodajemy cynamon. Trochę cytryny, trochę cukru. Proporcje Wam będę podawała pod spodem, będą gdzieś wklejone. Albo tutaj w filmie wkleję, wiecie? Po prostu zrobię jakiegoś tam screena i wkleję Wam proporcje. Co, ile, czego i dlaczego. No i bierzemy się do roboty, będziemy pitrasić, tak? Będziemy teraz dusić te jabłuszka. Wcale niedługo, żeby nie zrobiła się taka bardzo duża ciapa. Tam można dodać, słuchajcie, cynamonu, kardamonu, ginger, imbiru. No można dodawać różnych rzeczy. Ja tutaj dodałam tylko cukier waniliowy, cukier ten trzcinowy, bo on ma fajny kolor i nada też fajnego koloru i fajnego posmaku takiego. No i może za chwilę, aha, jakiś zapach ewentualnie i może za chwilę jeszcze trochę cytryny, ale też nie za dużo. No i będziemy grzać, mieszać, grzać, mieszać, grzać, mieszać. No i osobno robimy ciasto. Jabłka się pitraszą. <laughs> Zaraz będę wyłączać, wiecie, tutaj ja dodałam mało, bo ja dodałam tylko ten cukier praktycznie. Trochę cytryny, pół cytryny dosłownie, cukier waniliowy i w zasadzie chyba to wszystko. No i czekam, one mają być właśnie takie mniej więcej za dosłownie, ja wiem, z 10 minut, kurde, i wyłączam to, nie będę tego więcej robiła, bo to mają być takie kostki, wiecie. Takie po prostu nie ciapa, tylko takie kostki mają być. Kochani, ciapa z jabłek już jest gotowa. Wygląda pysznie. <laughs> Jak widzicie, nie jest tak bardzo rozmemłana, że tak powiem. Po prostu chodzi o to, żeby były cząstki jabłka w tym, tak? Będzie to fajnie wyglądało potem i będzie całkiem fajnie smakowało. Foremka wysmarowana masełkiem. Dobra, kochani, mąka, do tego pokrojone masełko w kostkę, do tego pójdzie oczywiście cukier puder, jajka oraz same żółtka i, co ważne, tutaj się tego nie robi, natomiast w Polsce pisze, że proszek do pieczenia, tak? Proszku do pieczenia ja nie stosuję, ponieważ tutaj mąka irlandzka, jakiej byście nie kupili, zawiera w sobie już sodę, więc można sobie spoko darować proszek do pieczenia. No i będziemy teraz to wszystko wyrabiać i oklejać właśnie tą tortownicę po prostu ciastem. Dobra, hejka.
I to ma być tak, 300 mg mąki, 200 cukru pudru, nie, 200 masła, tak? Natomiast 100 cukru pudru, jedno całe jajko, dwa żółtka, no i ten proszek do pieczenia, którego ja osobiście nie dodaję. Jeżeli chodzi o jabłka, to ma być 2,5 kg jabłek. No u mnie są takie pomieszane. Trochę cytryny, no i cukier trzcinowy. Taki on jest fajniusi, bo kolor taki i tak dalej. No i tak, teraz jabłka już się studzą, <clears throat> muszą się wystudzić. Potem będziemy, to ciasto już się wyrabia, więc będziemy potem wyklejać całą tortownicę tym ciastem, tak? No i zobaczcie, co dalej, hejka. I tortownica 24 cm średnicy i piec w 175-180 stopniach przez jedną godzinę. I zobaczycie, jakie cudo wyjdzie, ale jeszcze pokażę, jak powkładałam to wszystkie jabłuszka do tej tortownicy i wiecie, będzie zaklejone. Już bez dodatkowego, zamiast cukru pudru, wiecie co, myślałam, żeby może zmielić ten cukier trzcinowy. On jest bardzo fajny i naprawdę świetny smak nadaje czemukolwiek praktycznie. Także to jest bardzo fajne na przyszłą szarlotkę, którą bardzo rzadko robimy, bo my w ogóle tutaj unikamy w sumie, no ale czasami jak się nie uda, to się nie uda. No to tak. <laughs> Jabłuszka w środku, zaraz będziemy przykrywać tą wierzchnią taką warstwą, wiecie, taką przykrywką z ciasta po prostu i będziemy wstawiać do piekarnika. Hej, hej. Dopiero co wyjęte jest. No i potem zobaczymy, jak będzie wyglądało. Cukrem pudrem można by posypać, ale ja oczywiście tego nie zrobię. Musi wystygnąć teraz. Jak wystygnie, to dopiero wyjmę, że tak powiem. No hejka. Wyszło coś takiego. Kochani, wyszło coś takiego. I owszem, by było wszystko ok, gdyby ciasto było grubsze, bo widzę, że jest za cienkie ciasto wyszło tym razem. Poprzednio wyszło fajnie i bardziej urosło i było więcej ciasta po prostu. I wtedy by było wszystko ok. Ale ogólnie jest dobre. No i kochani, z tym ciastem wyszło tak, że po prostu to ciasto naprawdę jest za cienka warstwa ciasta. Dawno go nie robiłam, bo jak go robiłam ostatnio, to było dosyć dawno, bo wiecie, no nie robię często ciast, tak? No od jakiegoś tam czasu nie robię często ciast, więc tego też dawno nie robiłam i nie pamiętałam dokładnie. No i faktycznie te 200 miligramów tej mąki to tak trochę, że 200 gramów, przepraszam, mąki to tak trochę nie ten, to tego.
Więc myślę, że można by dać jeszcze raz tyle mąki. Trochę więcej cukru pudru. Troszeczkę więcej masła i po prostu zrobić w innych proporcjach. I tyle, bo wyszło faktycznie, ciasto jest za cienkie. Ogólnie poza tym palce lizać dobre, tak? Jest w smaku, natomiast ciasto jest za cienkie. No ale, no nic. No hej, papa. Smacznego. <laughs> Także tak, kochani, podsumowując, w sobotę, czyli jutro, bo puszczę to w piątek, czeka mnie horror <laughs> związany z moim zębem, z wyrywaniem mojego zęba. No, mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Jeszcze będę musiała antybiotyk mieć podany, wiecie. Czyli 0 BSM-u w sobotę. Bo antybiotyk będzie musiał być podany, ponieważ ja mam wypadanie płatka. Więc tak, na wszelki wypadek. Ja to bym się najchętniej najadła czosnku po prostu i to by był mój antybiotyk, ale ten numer chyba u nich nie przejdzie. Natomiast tak, jeżeli chodzi o nerwice, to brońmy się przed nimi i tak dalej, słuchajcie, bo nawet jak mamy niesamowite przejścia, to witaminkami też się da dużo zrobić. I róbmy wszystko tak, aby być szczęśliwymi ludźmi, po prostu. Jak jakieś stresujące sytuacje, to unikać albo po prostu kopa w dupę i na wiecie co. Natomiast jeżeli chodzi o szarlotkę, no tak, bardzo dobra, już zjadłam wszystko pysznie, ładnie, pięknie, tylko że to ciasto faktycznie za cienkie i trzeba by było dać, słuchajcie, ze 400 gramów mąki, tak myślę, <clears throat> ze 150, góra 200 cukru pudru i do tego moim zdaniem masło, no 250-300 może? Czy to nie byłoby za dużo? 250 może masła, <clears throat> no i jajka i żółtka, tak? No i wy tam w Polsce proszek do pieczenia, bo chyba że sodę dodacie, bo my tutaj mamy tą mąkę z sodą, to tyle, to po prostu zwiększyć proporcje ciasta. Natomiast jabłek nie, tam 2,5 kg. No sądzę, że tu było tyle, chociaż wyszło mniej tego wszystkiego niż poprzednio. No ale ciasto trochę nie wyszło, bo jakoś tak, wiecie co, gdzieś mi po prostu myślałam o czym innym, to jeszcze jakiś film nakręcić z tego pieczenia, nie wiem po co zresztą. Ale żebyście zobaczyli, wiecie, bo ja się bardzo zdziwiłam, jak zobaczyłam taką szarlotkę, wchodząc gdzieś, pamiętam kiedyś do jakiejś kawiarenki czy do czegoś, zobaczyłam taką szarlotkę. Mówię, kurczę, muszę tego spróbować, to wygląda fajnie. A takiej szarlotki jeszcze nie jadłam. No i wiecie, tak weszłam do jednego, potem kiedyś tam weszłam do drugiego, takiego sklepiku, tak? I tak patrzę, znowu taka szarlotka. Gdzie nie wejdę praktycznie, to taka szarlotka. A ja jeszcze jadłam coś bardzo pysznego, ciasto, ale słuchajcie, było takie kwaśne.
Trochę jak szarlotka, ale nie bardzo. Było takie kwaśne, tak cytrynowe niesamowicie. Oni tu lubią takie różne dziwne rzeczy. Bardzo proste rzeczy przede wszystkim. U nich są, słuchajcie, tutaj nie ma takich ciast praktycznie jak w Polsce. Wiecie, nie ma. Nie, tutaj jakby zrobił taką polską cukiernię, no to może by zrobił jakieś pieniążki na tym. Może tak, a może nie, bo oni lubią proste raczej rzeczy. Proste, po prostu prostota. To jest to u nich. Bo w Polsce to jest, tak jak się wchodzi do cukierni, to przecież można oczopląsu dostać, tak? Mnie najbardziej chciało się śmiać z tortu tutaj. Tutejsze torty, słuchajcie. Takie piękne, które tak wyglądają, no niesamowicie po prostu wyglądają na ekranie, tak? Przyozdobione, no huk wie czym, huk wie jakimi wzorkami, zdjęciami i czymkolwiek, słuchajcie. A tak naprawdę to jest warstwa takiego, ja bym powiedziała, ja to nazywam to lukrem po prostu. A to nie jest lukier, tak? Warstwa takiego czegoś słodkiego niesamowicie. No dla mnie to jest ohydne po prostu. Potem jest ciasto, nie za bardzo czymś nasączone, ja tam nie, w torcie, tak? Tort. Po prostu dał mi ktoś tort do zjedzenia tutaj. I u nich, słuchajcie, i to podobno u nich takie torty tutaj, to są wow, to jest pychota. To jest, wiecie, to jeszcze jadłam taki tort nie od najgorszego cukiernika. Ech, no i to po prostu było moim zdaniem jedno wielkie nieporozumienie. Pomijam fakt, że ja robię dosyć dobre torty. W ogóle nie mdłe, tylko ten krem, który tam jest w środku, tam zero masła jest w ogóle. Ten krem, ta pianka, czy cokolwiek to nazwać inaczej, to jest sam puch. To ciasto jest tak nasączone, że ono się samo rozpływa, bierzecie do buzi, to się rozpływa. A tutaj, słuchajcie, to jest warstwa czegoś, ciasto. Warstwa czegoś takiego lepkiego, takiego cukru po prostu, o jakimś tam niby smaku. Warstwa ciasta, warstwa znowu czegoś lepkiego. Nie, no po prostu, słuchajcie, jak dla mnie coś okropnego. No ale skoro oni się tym zachwycają, no lubią proste rzeczy i to faktycznie taki tort nie wymaga zbyt wielu jakichś tam, wiecie, nie wiadomo czego, nie? No dobra, pogadałam sobie. <laughs> Sorry. Miłego, udanego weekendu Wam życzę. Następny film za tydzień będzie o teściowych. Sama się boję, normalnie. Chociaż nie jestem teściową. Natomiast jeszcze następny planuję zrobić taki o mniej więcej o tym, że czasami, wiecie co, naprawdę biję brawo systemowi. Słowo daję, kurczę pieczone. No i o BSM-ie w sumie właściwie no nie mam nic ciekawego, słuchajcie, do powiedzenia o BSM-ie, bo jak na razie jestem na tym etapie, kiedy po prostu dochodzę do siebie cały czas, wiecie. To jest naprawdę ciężka sprawa, ciężka historia. Zobaczcie, ile czasu straciłam przez taki durny pęcherz, tak? Zobaczcie, ile tracę czasu. To jest wszystko strata czasu, od miesiąca już co najmniej. Musiałabym to policzyć, ponad miesiąc już chyba, nie?
Także wiecie, no nie jest kolorowo. Ogólnie nie jest źle, no ogólnie jest dobrze, tak w miarę, no ale no nie jest tak dobrze, jak było. Wiecie, cały czas się reperuje. I tu właśnie o to chodzi, o to, że wyszły ze mnie te wszystkie składniki mineralne, witaminki, to wszystko. Ja to cały czas niby reperuję, chociaż chyba nie do końca. I cały czas czuję braki, wiecie. No i ta moja tusza. Tego ciastka w ogóle nie powinna mieć, ale ja go niedużo zjem. Już się będzie ten, chłopaki dokończą. Hej, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, papa. Za długo gadam jak zwykle. Pa.